Nie wiem, tam to chyba jak oni wbijają jeden poziom na tych tysięcznych, to oni grają z jeden dzień, żeby wbić może poziom. Albo dwa.
Nie wiem,
To tak, chyba, że nie wiem, że jest jakiś inny sposób jest na wbijanie szybsze.
będę się zobaczyć, jak ktoś
Ogólnie to teraz znalazłem i piszę, że żeby wbić level dwudziesty, musisz grać u, u tą postacią łącznie dwadzieścia godzin, co nie? A później każdy level, żeby wbić, to jest sto minut grania. Każdy level. To czekaj, no to dwadzieścia leveli. Tam ci mieli po ile leveli? dziewięćset. osiemset osiemdziesiąt. osiemset osiemdziesiąt leveli razy sto minut. Tak? No sto minut.
Wybierz mapę.
To jest osiemdziesiąt osiem tysięcy tych minut grania plus dwadzieścia razy sześćdziesiąt. osiemdziesiąt dziewięć tysięcy dwieście.
to zobaczy.
Ile to sekund? To jest pięć milionów trzysta pięćdziesiąt dwie sekundy. Co? A. Ile to godzin? tysiąc czterysta osiemdziesiąt trzy godziny. Ja nawet tyle nie mam z tego. W Rocketach łącznie chyba. Co nie? Bo Fortnite'a to tam dobra. Fortnite'a jedynie chyba mam, jak gram w gry, to więcej niż te tysiąc czterysta ileś godzin. Tak to w żadną nie mam. No więcej. Mam parę, co podobnie mam, ale trzeba życia nie mieć, żeby mieć dosłownie tyle na jednej postaci.
Kto nie ryzykuje, ten nie pije Nie mogę się doczekać!
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Nadchodzą napastnicy. Broń celu A.
Jezu, mają wdowę. Ty umarłaś? Czy kto umarł od nas? No. Nie mam szczerze pojęcia. Było dobrze, dobrze. Można się wychylić i cisnąć nich.
Uwaga, leci!
Który co? Angel? O, chyba mnie wyzywają, bo go zabiłem ultem.
Za krzyżowców!
Dobra, mam leczenie.
I już mi jakoś lepiej.
Ej, ej, ej. No, oj, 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 ale będzie. Jednak nie będzie.
Uwaga, leci!
To co, zgłaszamy go po gierce, co nie? Dobrze. Nie, Reinhardt, co ty odwaliłeś?
Uwaga, leci!
I jeb znowu ją ultem. <laughs> No już zostałem od tej. Ciekawe, czy coś pisze znowu. A no, mi chodzi, czy napisze. Bo znowu ją tylko solo ultem zabiję. Bo akurat ten mały był, to przeżył. O, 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 Bastion ultem. No i zjechał na mnie i zginął sobie. Oj, oj, oj. <clears throat> To wdowa jedynie. Tak to <clears throat> się nie bałoby wychylić, to bym napierdzielał tymi, tymi bombami w nich. Ja się boję, że dostanę cały czas heada.
No, nie dostał, tam jest wdowa, ona ma mniej niż pół zdrowia. Dobrze, no, no, no. Się zakradnij tam do niej. Headshotik.
Jeszcze bywam! Trzymaj to proszę! Dzisiaj trafiam wszystkich!
Easy. <laughs> O! Dobra, to zmieniamy miejscówkę, bo tam wdowa stoi i się czai na mnie. Albo na ciebie, nie wiem. Wujang ci. Wujang, odejdź. Ciebie tu nie miało być. No.
O, wdowa cię chyba wnerwia i z karabinku bije.
Zostało sześćdziesiąt sekund.
Dawaj, musisz zabić tą wdowę. Dobrze. No dobra, ale tak czy siak, dobrze.
Uwaga, leci!
Uwaga, leci. O, niestety nikogo tu nie było. To co, lecimy solo ich tego zabić, tak? <laughs> Jak tylko się obejrzał na tą tą.
Zostało trzydzieści sekund.
O, zmienił na żołnierza, na żołnierza zmieniła. Wdowa.
Zabito całą drużynę. Zwycięstwo.
Staram się być jak najmniejszą osobą, nie jest łatwo, robię to co ma.
Najlepsze zagranie meczu.
Który tam był? Który tam pis? Ten Angelation? <laughs> No cóż, ja mam prawie trzysta, trudno. <laughs> To dostanie bana. Gdzie on jest? Zgłoś. E, niestos... Niestosowne wiadomości, czat tekstowy. Kiss. Kontynuuj, tak. sześć godzin i będzie pierwszy ban. Proste. Mm. Aż mi się ciepło zrobiło. Mogę, mogę.